Tak będzie wyglądało.
Vay be, ne güzel dans ediyorsun yavrum.
I am a tactless minstrel, I sing off key for coins. If you spot me in the street, please kick me in the loins.
Bitmiyor yani.
Cesare, oh Cesare, a man of great depravity, believed himself immortal till
We should speak soon.
<laughs> Nie, ta gra jest świetna po prostu.
he had a date with gravity.
Hayırlı akşamlar. I hope you are enjoying yourself.
Na razie się fajnie zapowiada.
Hayırlı akşamlar. I hope you are enjoying yourself.
There once was a man named Duccio, a rat with lecher's taste. Whenever he would show himself, my feast would find his face. Vieri, oh Vieri, yes, he of Pazzi fame, was just as mad as his old man.
Kurde. Nie wyszło. Ale tam nie było żadnego znacznika. <clears throat> Jezus Maria. To będzie długa misja. Ciężka. <laughs> Wygląda jak pedałek. W rajtuzach. No dobra, mniejsza to.
Hayırlı akşamlar. I hope you are enjoying yourself.
Dobra, to będzie tamten. Aha, tam mam iść.
Cesare, oh Cesare, a man of great depravity, believed himself immortal till he had a date with gravity.
Ale on się dalej gapi tam.
I'm dressed up like a jester, I act the fool and mime. All the actions of those I curse and run down all the time.
No i co, gdzie dalej mam iść?
There once was a man named Duccio, a rat with lecher's taste. Whenever he would show himself, my feast would find his face.
Proud Romagna's Iron Lady, a rose of tempered steel, could raise the ardor of a corpse and teach a stone
Such an exotic sound.
Już myślałem, że źle.
heel.
<laughs> Udało się.
Osten.
Mimo, że tamten uderzył w tego.
Suikastçı, suikastçı! Clear the courtyard! Şehzade Suleiman, take cover! Follow them!
Ezio!
Ach.
It is a relief to see you again, mio bel menestrello. Did I say that right?
Well enough. I hear you are a governor, too. Is there anything you do not do?
I do not talk to strangers. I am Suleiman.
Ezio Auditore.
Şehzadem, are you injured?
Who is your captain, soldier?
Tarek Barleti, he is away on an errand.
Clear this body and send the guests home. Then summon Tariq to the divan.
Baş üstüne Şehzadem.
Tariq Barleti is a captain in the Janissary Corps, the Sultan's elite soldiery.
They guard the Sultan, but not his family.
Not very well, evidently. Ezio, do you have some time to spare? I would like your opinion on something.
I will, once I change out of these rags.
Güzel, meet me when you are ready.
Okej. No, czyli tak jak mówiłem, że w ostatniej chwili go ratujemy. Mam iść teraz do księcia. Dobra, morda. Nie udało się. Ale jakoś tam poszło to. Przynajmniej tyle dobrze. Strap się na wysokość kilometra. Jak to daleko jest? Tak z ciekawości spojrzę. No, w sumie niedaleko. Więc się tam przejdziemy. Znaczy przebiegniemy.
Hops, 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 hops. To jest strzeżone, ja tu muszę cisnąć. No to jest za bardzo niesprawiedliwe. Ech. No, sk- skoczysz tam? No skocz tam. Co za Ezio. Wybaczcie, tu zapewne takie niepożądane dźwięki, ale to no głupota nie wybiera. Um, kaj to jest? Dobra, może drapiemy się jeszcze na ten. Na punkt widokowy. Jezu, myślałem, że spadnę to na dół. Będziemy mieli tu jakiś obraz tego terenu. Jeszcze wyżej? No wskakuj, wskakuj, Ezio, wskakuj! No jesteś już prawie na tym. Pięknie. To nie ma... A tam są. Dobra, to tam mniejsza od nich. Tak co oni mi mogą zrobić? Okej. Chociaż w sumie nie, dobrze, zostań, zostań tu. Hopsaj. Teraz się przebiegniemy tak dookoła trochę. Trochę bez sensu, ale... Żeby nie natknąć się na straż. Uho. To w ogóle nie patrzę, gdzie biegnę. Ja biegnę, żeby biec. Kici gdzieś. Dobra, teraz tu gdzieś jakoś tak trzeba się dostać. Dzień dobry wieczór.
I have arranged a meeting with my uncle Ahmed and the Janissary captain, Tariq Barleti. The Janissaries are loyal to my grandfather, but they have lately become angry over his choice of the next sultan.
Your uncle.
Exactly. The Janissaries prefer my father, Selim.
You are in a tough spot. But how do the Byzantines fit into this?
I had hoped you might know.
Would you be willing to help me find out?
I am tracking them myself. I can help you, as long as our interests run parallel.
I will take what I can get. There is a hatch at the top of that tower which leads to a secret room. Go there, wait, and watch.
Zgul ten koper, synu. <laughs> Zawsze chciałem to powiedzieć. Okej. Nie pozwól, by odkryto twoją obecność. To akurat jest najmniejszy problem. Aha, no tak. Zapomniałem, że wciąż jestem tu tylko Assassino. Aj, przycięło. Która to miała być wieża? A tam, tam coś się wspinałeś. Eee, to pikuś. Nie jest ona zbyt wysoka, jakaś bardzo, za bardzo skomplikowana, żeby tam wejść. Więc nie widzę problemu. Co? Czy tu nie ma tego? Może chodzi o, o tych na ziemi? No ale po co? Mam ich krzywdzić. Nie widzę powodu. Wyskakuj, Ezio.
Heed my nephew, Tariq. Your incompetence borders on treason. And to think that today your Janissaries were outshone by an Italian lute player. Preposterous.
An inexcusable failing, Effendim. I will conduct a full investigation.
I will conduct the investigation, Tariq. For reasons that should be obvious.
Evet, Şehzadem. You have your father's wisdom.
And his impatience. Uncle, I am relieved to see you safe.
Likewise, Suleiman. Allah'a emanet olun. Tariq Bey, a word. What was the purpose of this attack, I wonder? To make me look weak? An ineffective steward of the city? If you are the hand in this mess, Tariq, you have made a grave mistake. My father has chosen me as the next Sultan, not my brother.
Ahmed, I am not depraved enough to imagine the conspiracy you accuse me of.
What have I done to earn such contempt from the Janissaries? What has my brother done for you that I have not?
May I speak freely?
You'd better.
You are weak, Ahmed. Pensive in times of war and restless in times of peace. You lack passion for the traditions of the Ghazi, yet you speak of fraternity in the company of infidels. You make a decent philosopher, Ahmed, but you will be a poor sultan.
You may show yourself out.
No nieźle.
Quite a family, hmm.
Your uncle lacks sway over the men he will soon command.
Tariq is a hard man. Proud and capable, but ambitious. And he admires my father greatly.
But he failed to secure this palace against the Byzantine invasion. That alone is worth our attention.
Precisely.
Where should we begin?
For now, keep an eye on Tariq and his Janissaries. They spend much of their free time in and around the bazaar.
I will start there when I can.
No okej. Ale teraz tylko mamy to wspomnienie. No to można iść od razu. Wykonamy o Altaira. Ale nie wiem, czy to byłby taki dobry pomysł teraz tutaj zeskakiwać. Trzeba było tam iść. Ile to kosztuje? O, ja. Mhm. No, nieźle. Nieźle się bawicie tam. Nieźle tam coś wąchacie. Ale no nie dam tyle za głupi. No i tak powinno być. A, tędy tak. Dobrze. Kolego, dobrze. Jakoś tędy przejdę. Uuu. On by się sam chwycił, ale okej. Mniejsza o to. Dobra. No, myślałem, że już wykona skok wiary. Już chciałem go okrzyczeć. Ale jednak... Tam coś jest? Nie wydawało mi się to tak po prostu odbicie światła. Tutaj. Nie wskakuj tutaj tak wysoko. A, żeby cię pies. Dobra, nie wyszło tak jak chciałem do końca. Ale ogólny cel osiągnięty. Żeby zejść z tego dachu. I tak mnie nie chwycisz. Co ty mi możesz zrobić? O, już myślałem, że tu nic nie ma, się dlatego tak zatrzymałem. Ale widać się myliłem. I w sumie dobrze. Trzeba będzie znaleźć inną drogę. Aha, to jest do bujania się, okej.
Okej. To jest dopiero życie YOLO. Ja już powtarzałem się ostatnio. Jak powtarzałem się ostatnio. Jestem słabym skoczkiem. Ale okej. Aha, tu jest to gówno. Lepiej jakoś tak ominąć boczkiem. Dziękuję. Ale mógłbyś się pośpieszyć. Nie wiem, po co znowu tego użyłem, ale okej. O, tu mamy tą linę. Okej. Patrzcie, jak, jak Ezio mnie nie słucha, nie? To jest skandal, no. No i hopsaj. Auditory. Auditore, auditore. Czemuś te auditore? Nie. <laughs> Dobra, nie ma, nie, nie chcecie wiedzieć, czego się zaśmiałem. Poważnie mówię. To by było taki kolejny gwóźdź do mojej trumny. Skręć, skręć, skręć.